Rozkręcam, kurka wodna wpadł. Rozkręcam blandeki. A to znaczy, że jest start z dachem. Zaczynamy z dachem. Więc i rozkręcam. Pogoda jest akurat. Pogoda jest wręcz wymarzona do takiej pracy. Słoneczko, lekki wiaterek. Jest elegancko. Oczywiście nie będę tego robił sam, zaraz przyjedzie pomoc, bo sam to ja mogę powstać i w nosie podłubać. Także jedziemy z koksem. Dzisiaj kładziemy murłat, czy tam murłatę, nie wiem, będzie poprawna wymowa. I zacinamy zamki na krokwiach. A jak pójdzie robota, to się okaże. Żeby to nie fruwało zaraz, kurczę, po połowie placu. O, tam są potrzebne murłaty. No już jest!
Co?
No już jest dzióbek! No co?
Takie ma kurwa, nie idzie, nie idzie, a później takie jebnięcie.
No bo tępe jest i nie ciągnie się.
No to może trzeba by go kurwa tu...
Ono się powinno samo wciągać, ono w ogóle nie ciągnie.
Tu niby trochę jest.
No bo to się, takie rzeczy to się wierci jak stoisz i wtedy masz kurwa nacisk, to tu pchasz, to idzie jak masło. A tak na wyciągniętych rękach to kurwa... Dobra.
Bo kurwa nie skręcony był, się rozjebałem chyba. A kurwa.
Tak. W dupę na raki, łapać szczupaki.
Wiosna panie, wiosna panie sierżancie.
Położyli.
Dobra, wsuwaj to po tym pustaku.
Człowieku, pół pustaka nie ma. O kurwa. Dobra. Kurna. Co ja się motam. No i dobra, murłat dzisiaj zrobiony.
Niedużo, bo też nie było, że tak powiem, za dużo czasu, ale grunt, że wtachane, zrobione, przykręcone, może stygnąć. Zameczki zacięte. Oczywiście zaraz ktoś powie, że za mało. Pewnie, znawcy. Ale to, że dałem szpilek gęściej i więcej niż potrzeba, to nikt tego nie zauważa. Tylko każdy zauważa jakieś błędy. O, a tam już jest ułożony i rozrysowany kąt dachu, jaki będzie. Bo niestety jak się tego nie robi na co dzień, to człowiek nie wie, jak temat ugryźć. Trzeba było sobie to porozkładać, pomierzyć, gdzie się opiera na murłacie, w których miejscach, jaka wychodzi wysokość od czubeczka dachu do wiadomo tej płaszczyzny, powymierzać to na budynku. Dosłownie zmierzyć to 5 razy, żeby się nie pomylić, bo długo się czeka na drzewo. <laughs> Jakby coś się źle pozacinało i coś by nie powychodziło, to nie dość, że się długo czeka, to jeszcze kosztuje kilo złota. Dosłownie kilo czystego złota. Także jutro startujemy z krokwiami i podejrzewam, że może połowę upierdzielimy we dwóch. Jak się uda, to upierdzielimy. Złażę i jadę do domu.
No bo mi kołnierzyk kurwa przycięł. To masz ją tam?
Naturalnie. A, ty nie masz drugiej łaty przykręconej.
O!
Łaty drugiej nie masz przykręconej.
Ja tego... Ale nie widzisz.
Ale to tam już wcześniej powiedziałeś, że ci od kreski brakuje, no. To by upierdolił, ale... A, tu nie mogę zawinąć, bo... Tu muszę zawinąć. Czy to tak będzie trzymało? Panie? Nie, nie będzie trzymało. Dojebałeś, kurwa, drutu jak? Dobra.
Weź no go zawiń, bo zaraz kurwa
Przecież jest zawinięty. Dawaj. To jest na maksa opuszczone na maksa.
Kurwa, 5,5 to wystaje w chuj, ty. Co jest? No dwa ruchy w sumie.
No masz 5,5 tak wystaje, a 5 no trochę może lepiej jak 5,5. Dobra, ty, ale ten.
Wszystkie tak tniemy.
Jak wszystkie?
Wszystkie tniemy na skos. Ile się tu zmieści w pionie i tam później pasami spinamy i wycinamy zamek, kurwa, we wszystkich na raz. No, garb jest tu.
To?
Garb jest tu.
No i prawidłowo.
No to dobra. Właśnie tam nie trzymaj się tej końcówki, to pewnie naginałem.
Dobra, dobra, kurwa, już później się zorientowałem, że
Ciut za daleko. O grubość tarczy dosłownie powinniśmy się cofnąć.
z boku i...
O grubość ołówka. Odległość widzę taka mniej więcej taka. Powinna być gitara.
Wiesz co, może byśmy przerysowali to.
A to ja to i tak nie widzę, tutaj nie będę zaglądał.
Żebyś widział kreskę. Ale kurwa, za chwilę jak na drugiej wyjmiesz czy coś, to żeby było widać, czy dobrze idzie. Weź, weź, weź. To ma być tak, tak?
To nie są pilarki do takich rzeczy. Ta pilarka chyba ducha wyzionie po tej robocie. Inna sprawa, że ona przecież za głęboko szła.
Jak za głęboko szła?
No bo ona za głęboko przecież wchodziła, bo ona miała za głęboko tarczę i tu nie można ustawić wysokości. Przy tej.
Nie, no przecież chyba...
Dobra, tniemy drugę. Nie ma co tu kurwa gdybać. I teraz by trzeba było odmierzyć. Z twojej strony będzie szło. Więc przymierz mniej więcej. I z tej strony będzie poziomica leżała. Ustaw na znaczek.
Myślę, że tak.
No to poczekaj, poczekaj, bo odcięcie musi być tak. Masz krzywo tą. Dobra. Trzeba się domierzyć do kreski teraz i to samo zrobić tu. Tu jest.
11.
Do zewnętrznej strony praktycznie.
Rysujemy?
Nie wiem, tak na to nie patrzyłem, kurwa, jak idzie, tak idzie, ma się sunąć po tym i dziękuję,
Nie chcę działać.
Co jest? Dobra, jak ci odpierdala już tył.
Kurwa, człowieku.
Nie oglądajcie.
Kurwa, dzieciakom jeszcze te poklocki weźmiesz do zabawy.
Nie no, tobie dam. Kolejny dzień pracy przy dachu. Tararara. Wczoraj było kminienie i cięcie i przygotowywanie zamków, żeby było wiadomo, jak to wszystko zrobić. <clears throat> A tu z rana, gdzie on mnie tu po moim niebie lata?
Ogromny balon. Opony Express. No, tam na górze musi być dopiero zimno. Jest 0 stopni. Niby słoneczko takie bystre świeci. <clears throat> Co, mamy przygotowane praktycznie większe pół dachu, pozacinane zameczki, powymierzane, pozacinane na górze, na dole, tutaj gdzie murłata. Było wczoraj postawione, sprawdzane kąty, pochyłości, wysokości, mierzenie, domierzanie, zdejmowanie, docinanie. Także <clears throat> ktoś powie, że mało zrobione. Mało zrobione, bo wczoraj było większość robione na ziemi, czyli te wycinanie zamków, rozkładanie krokwi i tak dalej. Dzisiaj to poleci, bo mamy wszystko przygotowane. Więc powinno pół dachu pęknąć. No, jak nie pęknie, to pęknie kawałek. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. <clears throat> Tu sobie wniosłem krokwy, żeby nie były zmrożone. Położymy na wieńcu i tutaj, kurczę, z tej strony na wieńcu, żeby zrobić kawałek podłogi do chodzenia. Dobra, trzeba się rozruszać, bo jest zimno jak cholera. <clears throat> A jak są wycinane zamki? Te na górze, gdzie będzie belka kalenicowa, są wycinane indywidualnie, każdy. A te tu, które są na murłacie, to jest ułożonych 10 czy tam 15 krokwi razem. I jest to ściskane pasami, żeby było w linii i wszystko jest cięte za jednym zamachem. Czyli kilka cięć jednym zamachem. Jest jedna pilarka ustawiona na jeden kąt, druga pilarka ustawiona na drugi kąt. Tylko muszę trochę dociąć, bo tarcza nie sięga. Taka kosmetyka. I będzie gitara. Mówię, jedna pilarka ma ten kąt ustawiony, druga ma ten. I tych pilarek nie zmieniamy, nie wachlujemy tymi kątami, żeby się nic nie pozmieniało. Żeby wszystkie były na jedno kopyto zacięte. Może nie będzie dach tak bardzo falował. 3,20.
Tak, tak, tak. Żeby się te krokwy nie położyły. Pakuję im tu wkręty. Łączę deską. I zaraz je do murłata przymocuję, żeby się nie chciały zsunąć. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Czy ja to tak wrzucę? O kurka wodna. Ła. No. Dupa. Panie z króla. Jeszcze kawałek. Au. Człowiek z tych wyższych to i ma lżej, nie? Ile tu jest? Bezpiecznie. Przesuwamy. Za kroka nie dał w dół, bo strasznie szybko się ewakuuje stąd. Wtedy. O. Zaraz się jej przykręci. Szkoda, że do końca nie sięga, no ale... A tu będę miał niewygodnie. O kurka. No. Na razie tam wejdzie. No. O Jezu. O. I kawałek stropu jest. Elegancko. Kurde. Dobrze jest. Trochę się nogi gibią, ale jest dobrze. Dołożę tam się jeszcze blatu z tamtej strony. Będzie gitara.